I w dalszym ciągu rozmawiamy z Agnieszką Frykowską, czyli Frytką.
Cześć!
Agnieszko, lubisz dziennikarzy?
Ja sama jestem dziennikarką, nie wiem, czy wiesz, ale w tej chwili pracuję dla Faktu, tak.
Wiem, piszesz w Fakcie.
Natomiast to wygląda tak, że nie jestem profesjonalna w tym, co robię, ponieważ nie potrafię być obiektywna i nie lubię obrabiać dupy innym osobom.
Jakich pytań najbardziej nie lubisz? Pytań zadawanych przez dziennikarzy.
Wiesz co, pytań zadawanych przez dziennikarzy, jakich nie lubię, ciężko powiedzieć, bo wiesz, każdy ma jakiś pomysł na to.
A na jakie pytanie nie odpowiedziałabyś mi?
Wiesz co, nie ma takiego pytania, na które bym ci nie odpowiedziała.
A jakie pytania najbardziej denerwują cię?
Wiesz co, denerwują mnie powroty do sytuacji Big Brotherowych, gdzie wiesz, ten temat uważam za zamknięty, coś się wydarzyło, gdzieś to się stało i
Ale przez to stałaś się najbardziej popularną dziewczyną z Big Brothera. Czyli to z jednej strony spowodowało, że ludzie odbierają cię tak, a nie inaczej, ale z drugiej strony wszyscy wiedzą, kto to jest Agnieszka Frykowska, czyli Frytka.
ponieważ zakazany owoc smakuje najlepiej.
Czyli nie lubisz o tym rozmawiać. Ale ja cię zapytałem o to na samym początku.
Dokładnie, <laughs> ale jeszcze dzisiaj się zobaczymy. <laughs> Jeszcze się spotkamy.
Ale możemy dalej rozmawiać.
Możemy, jasne.
Okej. Agnieszko, jakbyś króciutko widzom programu Lepiej tego nie oglądaj, bo to jest program pod tytułem Lepiej tego nie oglądaj, mogła powiedzieć, jaka jest Agnieszka Frykowska prywatnie. Masz chłopaka?
No tak, oczywiście, że mam chłopaka. No chyba mogę powiedzieć, że mam chłopaka. Prawda, kochanie? <laughs> Słuchaj, jaka jest Agnieszka Frykowska? Agnieszka Frykowska jest przede wszystkim bardzo uczuciową osobą, wiesz? Wtedy, kiedy muszę, to staram się być twarda, ale wydaje mi się, że kobiety, wszystkie my kobiety wiemy to najlepiej, że w środku jesteśmy delikatne, subtelne, chcemy być kochane, zrozumiane. Jestem osobą silną, twardą, tak jak powiedziałam, wyznaczam sobie jakiś cel, lubię to osiągać i zazwyczaj mi się to udaje, ponieważ ja wiem, czego chcę i jaka jest moja droga.
Wiesz co, tak się składa, że z wykształcenia jestem psychologiem i to widać było w programie, że jesteś uczuciowa, ale z drugiej strony widać było również, że nie przebierasz w środkach.
Wiesz co, to znaczy tak, ja zawsze byłam osobą bardzo bezpośrednią, zawsze to, co myślę, staram się mówić, ponieważ w momencie, kiedy oszukuję kogoś albo samą siebie, jest to niezgodne z moim ja. Więc wszystko to, co robię, robię tak, jak czuję. Nie udaję nigdy.
A co zrobiłabyś dla kariery?
Wiesz co, co zrobiłabym dla kariery? Przede wszystkim na pewno poszłabym do tej szkoły, do której idę. To jest pierwsza sprawa. Nigdy w życiu nie robiłam nic wbrew sobie. Po prostu robię to, co czuję i tak, jak chcę. Musi być to zgodne z moim sumieniem, z moim wnętrzem. Wtedy wiem, że idę dobrą drogą.
Zapytam cię jeszcze jedną rzecz, która mnie nurtuje. Byłaś w dwóch programach, reality i w Barze, i w Big Brotherze.
Czy zostają jakieś przyjaźnie? Bo ja rozumiem, że kontaktujecie się nawzajem, bo macie wspólny interes teraz. Promujecie siebie, zarabiacie pieniądze. Czy zostają jakieś przyjaźnie? Czy w takim programie można nawiązać kontakt na całe życie?
Słuchaj, wiesz co, no najlepszym przykładem powiem tylko tyle, w tej chwili mieszkam w Warszawie, wynajmuję mieszkanie z dziewczyną z programu, z Iwoną Fijałkowską, którą serdecznie pozdrawiam. I myślę...
A Iwona może nas oglądać, ponieważ nasz program można w całym świecie oglądać w internecie.
No właśnie, więc mam nadzieję, że będzie oglądała i podejrzewam, znaczy trudno mi powiedzieć, jest to bardzo dobra moja znajoma na dzień dzisiejszy. Jak to się rozwinie, nie wiem, ale chciałabym, żeby właśnie była moją przyjaciółką. Naprawdę, także uważam, że są możliwe przyjaźnie w takich programach, tylko trzeba tego chcieć. A więcej na ten temat będziecie mogli się dowiedzieć, oglądając mój film dokumentalny na temat reality show, który robię w tej chwili z Piotrem Boruckim z trzeciej edycji programu Big Brother.
Czujesz się bardzo seksowna? Ja tak przedstawiłem Cię na początku, że jedna z najseksowniejszych uczestniczek polskich programów w stylu reality.
Wiesz co, czy czuję się seksowna? Ja się po prostu czuję bardzo dobrze ze samą sobą. Akceptuję siebie taką, jaką jestem i może dlatego powoduje to, że jestem pewna siebie i lubię siebie. Uważam, że jestem atrakcyjna i no, czasami jak kobieta wykorzystuję to.
Czarujesz mężczyznę, a twój chłopak nie jest do ciebie zazdrosny?
Jest bardzo tolerancyjny. Bardzo tolerancyjny, ale ja mam jeszcze jedną zasadę, którą zawsze wyznaję w momencie, kiedy jestem w związku, to jestem wierna jak pies. I to wiem na pewno, mogę za to ręczyć. Poza tym uważam, że jeżeli ktoś się wiąże z drugą osobą, to wiąże się na dobre i na złe i nie po to, żeby sobie dokuczać czy ewentualnie robić jakiekolwiek problemy, tylko żeby się odnaleźć w tym wszystkim, umieć się zrozumieć i zaufać sobie. To jest najważniejsze, bo żyjemy w tej chwili w takich czasach, że wokół nas jest tylko pogoń za pieniądzem, jest dużo zawiści, zaborczości, ludzie zatracili gdzieś swoje prawdziwe uczucia i emocje, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby przejść przez to życie z osobą, której się jest pewnym i z którą chce się być do końca życia.
Myślę, że jesteś inteligentną osobą, ale oglądałem jeden twój program z Cejrowskim, w którym czułaś się, no powiedziałbym tak delikatnie, nieswojo.
Powiem Ci, że bardzo mnie zaskoczył ten pan, ponieważ w momencie, kiedy jechałam do niego, wszyscy mnie uprzedzali, że jest dosyć kontrowersyjny i chamski, ale nie sądziłam, że on jest po prostu zwykłym chamem.
Zabolało cię to? A co najbardziej zabolało cię?
Zabolało mnie to, wiesz co, zabolała mnie sytuacja, kiedy wyciągał, wiesz, brudy związane właśnie z programem Big Brother, gdzie chciałabym o tym zupełnie zapomnieć, dlatego że...
Ja też wyciągnąłem.
Ale wiesz, to należy umieć zrobić z jakimś smakiem, mieć wyczucie taktu. A druga sprawa...
Czyli rozumiem, że zrobiłem to ze smakiem.
Ze smakiem. A druga sprawa jest taka, że wiesz, jedna rzecz, która najbardziej mnie zabolała, to taka, że zapytał mnie o mojego ojca, wiedząc, że on nie żyje.
I powiedział, co z tego? Może dla niego to jest nic, dla mnie to jest bardzo wiele.
O tym nie będziemy na pewno rozmawiali. Agnieszko, bardziej byś wolała zostać dziennikarką czy aktorką?
Aktorką, zdecydowanie aktorką i mam nadzieję, że wiesz, w momencie, kiedy pojawię się w tej szkole, teraz zresztą przygotowywuję się bardzo mocno do egzaminu, to zupełnie się wszystko inaczej potoczy.
Dziękuję bardzo. Bardzo kontrowersyjna, ale również bardzo seksowna. Agnieszka Frykowska gościła dzisiaj w programie Lepiej tego nie oglądaj.
Słuchajcie, widzę pierwszego odważnego pana. Zapraszam do mnie. Niech pan się nie boi, nie gryziemy. Jeszcze, jak masz na imię? Pawełku, mój drogi, słuchaj, nawet nie wiesz, na co ty się zdecydowałeś. Potrzebujemy jeszcze trzech facetów. Słuchajcie, tu widzę uśmiech na twarzy, Adidas, proszę bardzo, nie reklamujemy w ogóle, kryptoreklamy nie robimy. Jak masz na imię?
Radek.
Dareczku, proszę bardzo.
Radek.
Radek, przepraszam. Radeczku, Dareczku, może jakiś Dareczek się tutaj do nas zaraz zgłosi, bardzo chętnie zapraszamy. I moi drodzy, są nagrody, naprawdę są nagrody. Potrzebujemy jeszcze dwóch odważnych panów. Dwóch odważnych panów. Czy panowie się zdecydują? A czego się panowie boją? No to się zdecydują, bo to będzie przyjemny konkurs. Bardzo przyjemny. A są tutaj może, o proszę bardzo, tutaj jest pan z panią, tak? Pan z panią. Jak masz na imię? Leszek. Puścisz go na chwilę? <laughs> Ale nie na długo. Zapraszamy cię, Leszku, do mnie, tutaj. I potrzebujemy jeszcze jednego pana. Jeszcze jednego pana odważnego, chętnego. Słuchajcie, chłopaki, nie boimy się, naprawdę się nie boimy. Zapraszam. Jak masz na imię?
Grzesiek.
Grzesiu, chodź, bądź tym odważnym facetem. Słuchajcie, ja myślałam, że faceci tutaj mają jaja, a na razie mamy tylko czterech, którzy mają. I teraz, o co chodzi? O co chodzi? O co chodzi?
O to chodzi, panowie? Panowie, o to chodzi. Tylko nie dajcie plamy. No. Słuchajcie, każdy z was dostanie szklaneczkę czegoś fajnego, mocniejszego, dobrego. Słuchajcie. Na czym to polega? Trzeba się skupić i ten, kto pierwszy wypije, ten wygrywa. No.
Słuchajcie, chłopaki, po prostu dostaniecie piwka i który pierwszy wypije to piwo, dostaje nagrodę.